No, szybko jedzie. Kiedy będziemy?
Gdzie to było?
To było... O, teraz będziesz. Zaraz. No nie skręcaj!
Przy plaży to było.
Nie. Żebyś był, kurde.
Czekaj, ja wiem.
Tu, no. Ty, kto do tego? Chyba tak. No nie. To do czego to było? Co jest? Ej, oszukali nas. Do czego? To jaka karta to była?
Do niczego.
Nie.
Kurde, to z policji ta karta.
Wiem. Kurde, ale... Dobra. Dobra, to musimy znowu mieć strój policji, widzisz? Albo dobra, może wentami się tam się łamiemy. Kurde.
To ja już drabinkę sobie zabiorę.
Dobra. Jak ja głupi jestem, widzisz?
Widzisz, ja już pomyślałem lepiej.
Ja też już tak myślałem, ale...
Jestem już.
A tej karty się dać nie da.
Mam? Mam.
Czekaj, odejdź. Cofnij, nie ma. O, jest, dobra. Mam. No i teraz znowu tam trzeba jechać, widzowie. No bo mój łeb nie pomyślał.
Ja tam pojadę, bo... Ja tam...
No wsiadaj.
Czekaj, ja na tył siądę.
No co jest? Dzisiaj mózgu nie mam. Dobra, i czy działa to? No oczywiście, że tak. Dobra. Dobra. Pyk, jest. Co się stało? Dobra, to tutaj wyłączamy wszystko. Pyk. Kurde, halo, chcę to wyłączyć. Adi, no czemu się nie da wyłączyć?
Nie wiem.
Czemu tego się przyłączyć nie da?
Dobra. A nie! Teraz jest wyłączone. Dobra. Dobra, Adi, masz ten. Ja nie mogę wyjść. Mam, dobra.
Ja też.
Dobra, chodź.
Ej, otwórz mi.
No to masz przecież kartę.
Nie mam.
No dobra. Gdzie? Co się stało z kołami?
Siadaj.
Widziałeś koła?
Tak, widziałem, co były krzywe.
Ale jak? Jedne były tak, jedne były jakby tak, no na ukos tak, jakby ja leżał na boku, a jedne były tak przekręcone dziwnie, nie wiem, o co chodzi.
Ja też tak miałem.
Dobra, jedź. Gdzie jedziemy?
Nie wiem.
A, jedziemy ten, jedź tutaj, tam gdzie jest straż pożarna. Tu dobrze.
Dopiero mówisz.
Bo tutaj jest też, bo tutaj jest elektryka. Tutaj trzeba wszystko włączyć też, żeby to zadziałało. Pyk, bo tak to było włączone. Pyk, pyk. Tutaj. Pyk, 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 pyk. I teraz woda nie...
Tak, bo ja...
Teraz nikomu woda nie leci. Tutaj, dobra. No i teraz podobno jest wszystko włączone. No i gites. Dobra, policja, policja, jedź do naszej bazy, Adi.
O.
A teraz się nie drę. Ja. Tyle razy mnie policja goniła, że ja już się nie drę. No gdzie ty jedziesz?
Ej, źle pojechałem, przepraszam.
No mówię. Tylko jesteśmy obok policji, tylko Alcatraz, czy jak to się nazywa? Nie, tam jest. A nie ma. A gdzie? Zniszczyli? Dobra. Zgubili nas, no łatwo.
Ej, a gdzie jest mój kamper?
Ale przecież ty zostawiłeś tam przy tym ptaku inną. A nie. A gdzie? Ale tak ty przecież zniszczyłeś. By usunąłeś.
Nie, zniszczyłem ją.
Przecież ty miałeś ten policyjny i później usunąłeś i siadłeś do mojej nowej.
No, dobra.
No właśnie. Dobra. I ostatnio znalazłem w ogóle jeszcze taką kartkę od policji, bo tutaj kiedyś była baza policji. Tu jest taka gdzieś karta. Chyba. Czy tu?
Gdzie jest ta karta? Gdzieś tutaj była taka kartka. A może już ją wzięli, bo ta kartka była od policji i to było takie wszystko, tam było napisane wszystko, wszystkie dane kogoś. Tych, no ale teraz nie ma tej kartki widocznie, Adi.
Mhm.
Szkoda, bo byśmy mieli wszystkie dane każdych.
Ej, ja już wiem, gdzie jest ta karta. Tutaj.
Nie ma.
Na dole tutaj.
Nie ma. Nie ma nigdzie. Wzięli. Nie wiem.